Ilona, a co sądzisz o równouprawnieniu we vlogosferze? Czy bycie kobietą daje przewagę? Czy internet to jest jedno z takich miejsc, gdzie płeć nie ma żadnego znaczenia? Łatwiej jest vlogerką kobietą?
Hmm, zważywszy na to, że na YouTube, widownia YouTube'a to jest większość facetów, to myślę, że kobietom jest um, łatwo przyciągnąć, atrakcyjnym kobietom jest łatwo przyciągnąć widzów e, wizualnie. Natomiast widzę, że patrząc na tą vlogosferę polską, e, większość vlogerów to są faceci.
Mhm.
Kobiety jednak tak z wielkim dystansem, z wielkim takim oporem podchodzą do vlogowania. Myślę, że to też z tego względu, że, że może kobiety czy mają jakoś, bardziej są wyczuleni na punkcie swojego wyglądu, kto je jakie postrzega, jak wyjdą przed kamerą.
Mhm.
Tak, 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 wszystko musi grać, a facetom...
Wszystko musi grać, tak? Bo słuchaj, bo mało jest takich e, kobiet vlogerek, które by coś tam innego pokazywały niż tamten kosmetyk, tak?
Mhm. Tak.
E, I zajmowały się kosmetykami. Czyli chyba jest taka nisza w tym miejscu na rynku.
Tak, jest nisza. Ja, ja myślę, że brakuje na YouTubie takich kobiet z jajem. Ja bardzo lubię oglądać Klaudię Klarę.
Tak. Fajna dziewczyna.
Tak, jest to...
Bo robi to z jajem, tak? I jest prawdziwa i w filmiku, i bo też ją tutaj gościliśmy, i, i, i na, na naszej kanapie, bo akurat Klaudię znam.
Tak, robię to z jajem, tak. Dokładnie. Mhm. Tak.
Kto jeszcze jest ciekawy we vlogosferze? Jakich vlogeru, vlogerów y, lubisz? Gdzie zaglądasz na jakieś vlogi? Podaj parę nazw.
Hmm. Dobrze, no to o której kończymy? O której możemy tutaj, <laughs> do której możemy tutaj siedzieć?
Sporo ich jest.
Tak. No sporo jest, tak jak ci mówiłam, że lubię też szukać, e, szukać nowych vlogów, czy, czy ogólnie youtuberów, bo to, to, to nie tylko są vlogerzy. Gdzie zaglądam? No tak jak mówiłam, do Klaudii Klary, lubię chłopaków z Abstrahuję.
Są świetni, ale nie chcą do nas przyjść, chyba się wstydzą nas.
Jak to?
Masz tam jakieś znajomości?
Hmm.
<laughs> Coś może da się zrobić.
Mam.
Bo są naprawdę, też się wydają tacy prawdziwi w tych filmikach.
<laughs> Tak. Mhm.
Śmieszni, zabawni, ale gdzieś tam wyciągają ten taki nasz pierwiastek Polaków, takich trochę czy zadufanych w sobie, takich, wiesz, blogerów. Robią to po prostu fajnie z jajem i są rzeczywiście świetni.
Tak. Tak, kiedy się ich ogląda i nawet wytykają jakieś przywary y, ludzi, no to bardzo, wiesz, chce się z tego śmiać, po prostu przyjmuje się to, to, to na luzie.
Tak, takie typowo polskie. Tak. I kogo jeszcze oglądasz?
Kogo jeszcze oglądam? Oglądam Adbustera, oglądam Polimaty, Roka Rojo, kolorowy vlog.
Mhm. Też fajna postać.
Tak, tak, bardzo fajna też. Też powinniście go tutaj zaprosić. <laughs> Mediafana.
Zapraszamy. Maćka Budzicha.
Mediafana, tak, um, oglądam um, Szusz, stylizację.
Mhm.
Jejku, mogłam sobie, tak, mogłam sobie tutaj spisać wszystko to na liście, bo nie chciałabym nikogo pominąć.
No to jest trochę sporo tych. A opowiedz tak, jak już jesteśmy przy vlogerach, opowiedz tak o tej um, akcji um, Rock Rojo, Route sześćdziesiąt sześć, y, przejechaliście Amerykę wszerz.
Mhm.
Jak tam było? Fajnie było? Pewnie fajnie było. Jakieś takie ciekawe wspomnienia?
Mm, bardzo ekscytująco.
Co tam się wydarzyło na tej drodze Route sześćdziesiąt sześć?
Hmm. Na Route sześćdziesiąt sześć. Mm, wiesz, to co się, to, to, co się wydarzyło w Las Vegas, niech zostanie w Las Vegas. <laughs> Natomiast na drodze, no, jeździliśmy motorami, bo pojechaliśmy tam razem z pięcioma zwycięzcami konkursu um, Żywioł Riders, który był realizowany razem z Żywiec Zdrój i Heureką, w której um, wtedy pracowałam.
Mhm. Mhm.
I pojechało tam pięciu zwycięzców konkursu oraz dwóch vlogerów, Rock i Rojo, którzy relacjonowali dzień po dniu przebieg wyprawy, oraz ja z też dwiema współorganizatorkami.
Mhm.
I cóż, jeździliśmy sobie po, po drogach, pustyniach, kanionach.
Jedliście coś dobrego?
Tak. No, trudno nazwać <laughs> jedzenie w Stanach dobrym. Natomiast no, dobrego. No, dużo było hamburgerów, chcieliśmy bardzo zjeść jakąś sałatkę, nawet, nawet chłopaki już po trzech dniach jedzenia tych hamburgerów przyszli, tak, przyszli do, do restauracji, szukali cokolwiek, żeby jakąś sałatę zjeść.
Aha. Mieli dość.
Ta sałata taka przezroczysta, pomidory tak samo.
Uuu.
Także, ale było fajnie, naprawdę super, tak, tak.
A pogoda dopisywała?
W pewnym momencie trafiliśmy, już zapomniałam, w którym to było miejscu, było bardzo, bardzo wysoka temperatura. Później przeczytaliśmy w internecie, że to była jedna z większych temperatur w ostatnich latach, gdzie chłopaki kupowali lód w sklepie, wkładali sobie w, pod kask, w majtki, bo jeżdżąc na motorze w tych grubych ubraniach, to rzeczywiście było bardzo gorąco, pospalaliśmy się, a naprawdę było super.
Mhm.
To było fajne, że poszliśmy na tej wyprawie zupełnie na żywioł, co miało korespondować z kampanią wody. Codziennie spaliśmy w innym hotelu, codziennie przemierzaliśmy inną trasę na Harley'u. To było naprawdę niesamowite.
Mhm. A jakieś takie miejsca, krajobrazy, które utknęły ci w głowie i których nigdy nie zapomnisz? Gdzie na przykład pojechałabyś jeszcze raz w Stanach? W którym miejscu?
Gdzie pojechałabym? Jeszcze raz zobaczyłam kanion Colorado, ponieważ byliśmy
Mhm.
te, wtedy, kiedy byliśmy, była mgła, więc dokładnie wszystkiego nie obejrzeliśmy. Był też park, Widzisz, widzę to przed oczami, zapomniałam dokładnie nazwy. Wiesz co, może...
Zrobimy chmurkę i dopiszemy, <laughs> jak sobie przypomnisz.
Tak, dobrze, dobrze. Park ten. <laughs>
Dokładnie.
No, dużo różnych, dużo różnych pustyni, pustyni, kanionów. To tak się szybko zmieniało, wiesz, wyruszaliśmy rano, jechaliśmy, jechaliśmy, inny hotel. Rano wstawaliśmy, znowu jechaliśmy. Wszystko można też zobaczyć w relacjach na, na YouTubie.
Czyli...
Co, co więcej, co jest dla mnie, według mnie wielki szacun dla Rocka i Rojo, że kiedy my wracaliśmy wszyscy do hotelu, bardzo zmęczeni po e, całodniowej jeździe, my się zbieraliśmy na kolację, oni zastawali w pokojach, łapali gdzieś tam Wi-Fi na tych pustyniach, co nie było, czas, nie było często łatwe, montowali filmy i wrzucali je do internetu, żeby widzowie wszystko mieli na czas.
Mm, mhm.
Także ta wyprawa też była dla nich takim pójściem na żywioł.
Mhm. A Ilona, myślałaś kiedyś o tym, żeby założyć i kręcić vloga? No bo przecież wiesz, jak to działa.
Hmm. <laughs>
Wiesz, jak stworzyć profesjonalnego vloga. Myślałaś o tym? Jakieś plany?
Wiesz co, ja zawsze wolałam wyrażać siebie poprzez pisanie niż mówienie i myślę, że to mi lepiej wychodzi, jakąś większą frajdę z tego czuję.
Mhm.
Czy my, ja wiesz, mówię tak, że nigdy nie mów nigdy. Nie wiadomo, co się, co się kiedyś zdarzy. Natomiast teraz chcę się skupić bardziej na rozwoju tego swojego bloga, którego też piszę po, po godzinach, po już po ośmiogodzinnej pracy, po spotkaniach z blogerami i vlogerami, których obecnie mam, codziennie się spotykam z jakimś vlogerem i blogerem. Także chciałabym się też na tym skupić. Jeżeli już fajnie doprowadzę do, do takiego poziomu, na, z którego będę stuprocentowo zadowolona, będę myślała o kolejnych kanałach komunikacji.
Mhm. Czyli najpierw teraz skupisz się na blogostrefie twojej, ale coś tam w planach jeszcze masz, z tego co wiem.
Nikt nie wie. Tak.
Coś tam się wydarzy, tak? No dobrze, pozostawimy słodką tajemnicą.
Tak, coś się wydarzy z pewnym um, znanym, znanym wśród blogerów, wideoblogerów i marketingowców człowiekiem. Coś planuję dużego związanego z tym środowiskiem. Myślę, że niedługo wszyscy się o tym dowiedzą.
Dobrze, to będziemy Cię obserwować i zaprosimy Cię.
Może nas, może nas zaprosicie wtedy.
Tak, zaprosimy Cię z tym tajemniczym panem. Dziękuję Ci bardzo, Ilona, że do nas wpadłaś. Ilona Patro była dzisiaj gościem Like T V. Dzięki.
Dzięki. Ale wiesz, co jest w tych youtuberach często, że y, oni, nie, niektórzy to są tacy sami jak na wizji, a właśnie niektórzy tak poza, tak,
Poznałam ich właśnie na Mediafun i to jest niesamowite, że niektórzy rzeczywiście
co tacy, tacy, tacy sami, a niektórzy całkiem inni.
tak, to jest takie trochę przykre, nie?
Mm.